Witam Was i na Wasze zdrowie. Kolejny temat.
Witam Was, tak jest. Pytanie padło takie, czym są dla Was święta? Eee, no tutaj dla nas święta są, wydaje mi się, troszeczkę czymś innym <laughs> niż dla większości.
Dla nas każdy dni jest święta.
<laughs> No, chociaż te są troszeczkę całkiem inne, inne uczucie i tak dalej. Przede wszystkim, czym nie są dla nas święta? Święta nie są dla nas okresem obżarstwa, czyli przejedzenia się, ponieważ no, taki troszeczkę zwyczaj teraz nastał, że święta często są takim okresem, kiedy się przejadamy, kiedy stoły pękają pod ciężarem talerzy, które na nich są, mocno przeładowane wszystko, później wieczorami, później ludzie przeważnie siadają na jakieś kanapy i leci tylko typowe słowo: o, ale się najadłem, ale się przejadłem, bo już taki najedzony to już dawno nie byłem. No, tym akurat dla nas święta na pewno nie są. Mieliśmy nawet jedne święta, nie wiem, rok, dwa lata temu, nie pamiętam teraz dokładnie, co zrobiliśmy nawet całkowicie sobie głodówkę, nic nie zjedliśmy. <laughs> Także tak troszeczkę tak na, na przemian dla, dla innych ludzi, że wcale nic nie zjedliśmy wtedy. E, także to też było dosyć fajne, ciekawe doświadczenie, było inaczej. Święta nie są dla nas też przede wszystkim okresem pośpiechu, biegu. To też u nas nie ma miejsca. Święta nie są też dla nas, żeby stać cały dzień przy garach i gotować teraz potrawy jakiekolwiek, bo dla niektórych osób też tak jest. Przeważnie dla kobiet to jest właśnie takie niefajne, że muszą stać całymi dniami przy tych garach i po prostu tam gotować. To też nie jest dla nas okres jakiegoś wielkiego sprzątania, biegania po całym domu jak szalony i wszystkiego sprzątania. Nie, to się już robi troszeczkę wcześniej <laughs> wszystko, żeby później na ostatni moment nie być, ale też bez przesady. My tutaj dalej mamy bałagan wszędzie wokół, a teraz to chyba mamy większy bałagan niż normalnie, bo ogólnie jak rozłożyliśmy tę całą świąteczną wioskę, to teraz ja mam taki kawałek, gdzie mogę jeszcze sobie usiąść i jeść przy stole i ona tutaj też wcale <laughs> dużo więcej nie ma, także teraz jest większy bałagan niż był kiedykolwiek indziej. <laughs> Ale to nie o to w tym wszystkim chodzi. Dla nas święta przede wszystkim są jedną najważniejszą rzeczą, żeby spędzić je spokojnie. Dla nas święta są takim okresem spokoju, relaksu, wyhamowania tego całego pędzącego świata, ponieważ on dla nas nigdy tak nie pędził, jak teraz pędzi.
To jest fakt.
Maar ook de filosofische diepgaande gesprekken die we net met die dagen hebben dan.
Można też i tak jak i my, no, nie musicie, możecie. Mamy też również takie dosyć e, filozoficzne rozmowy w tym okresie, że po prostu dosyć głęboko sięgające e, całego wokół wszystkiego i są to naprawdę ciekawe takie. Wtedy znajdujemy więcej czasu dla siebie, którego przez cały rok też nam brakuje. Kiedyś tak nie było, ale jednak przez to, co teraz robimy głównie dla was, to jednak tego czasu brakuje. I dlatego w te święta też nie będzie tutaj żadnych filmów na kanale. Te święta będą bezfilmowe, tak postanowiliśmy, ponieważ przerobiliśmy inne święta i praktycznie nawet i filmowaliśmy w te święta. I wtedy nie czuliśmy takiego tego spokoju, który mieliśmy kiedyś. Dlatego w te święta nie będzie tutaj nic. E, jedynie co, to będą posty wychodziły, czyli jak macie na komórce, no to będziecie prawdopodobnie widzieć w subskrypcjach, czyli przypomnienia takich innych ciekawych filmów naszych. A jak nie macie, to musicie pewnie otwierać nasz kanał i klikać tam u góry w zakładkę społeczność. Tam się wtedy to będzie wyświetlać. Także tam będą zaplanowane posty, które same będą wychodzić już automatycznie o różnych godzinach, także to tam możecie sobie pooglądać, takie fajne, ciekawe filmy nasze. Ale z nowych filmów nie wyjdzie teraz nic święta, ponieważ my musimy troszeczkę, jakby to powiedzieć, odnaleźć znowu siebie w te święta, czyli po prostu jak gdyby wrócić do normalności, wyhamować ten cały pęd, ponieważ ostatnio naprawdę dużo, dużo, dużo rzeczy się dzieje wokół nas i to wszystko, co robimy, i to pożera tyle czasu, że potrzebny jest też czas też dla nas. I to przede wszystkim jest chyba główna, najważniejsza rzecz u nas właśnie, że święta są właśnie tym takim typowym okresem spokoju dla nas. To jest w sumie chyba jedyne. Nie wiem, jak ty to widzisz.
To jest bardzo właśnie dla nas, dla naszego zdrowia, dla naszego myślenia.
Tak. Tak. Nie ubieramy to w jakieś specjalne, dodatkowe e, ubiory. Nie wiążemy to z tym, czy z tamtym, czy z tamtym. Specjalnie tego nie wiążemy. To pozostajemy po prostu po środku, e, żeby też jednej grupy ludzi nie urażać, drugiej grupy nie urażać. My po prostu widzimy to jako okres takiego spokoju i powrotu do siebie po całym roku. Jest to również okres przyjemnej atmosfery, która również jest wyczuwalna, przynajmniej u nas w powietrzu. A jak ktoś jej nie wyczuwa, to niech zobaczy poprzednie filmy, nie wiem, jeden czy dwa, bo nie wiem, w jakiej kolejności to pójdzie. Czy tam jakiś między tym jeszcze nie wyjdzie, bo będą podwójne wtedy <laughs> wychodziły. To tam możecie zobaczyć o Duchu Świąt nasz film, który zrobiliśmy, ponieważ to wszystko też jest w nas.
Również był jeden komentarz, ale ze święta to musiał będę tradycyjne jedzenie, to znaczy karp i tak dalej, i tak dalej. E, ale chyba to jest tylko i wyłącznie ten osoby, które chcą mieć albo które mają możliwości. Bo inni ludzie na cały świat nie mają tej możliwości, absolutnie nie. Oni myślają, co my robimy ze święta, bo brakuje nam to, brakuje nam to, brakuje nam to. Dla mnie ten świąteczny atmosfera również jest śnieg. W innych krajach yy, na świat nie jest śnieg w ogóle ten czas, który my mamy teraz.
Tak. No u nas też raczej nie ma. <laughs>
W innych krajach też nie mają karp na talerz. W innych krajach nie mają choinki.
Tak.
To zależy od ludzi, od portfela i co on chce robić również na zdrowie, czy nie. Wszystko zależy od nas sam.
Tak. Dodatkowo, co my jeszcze lubimy zrobić święta, to jest po prostu siąść sobie razem, tak jak tutaj siedzimy. Oczywiście się też przytulić, e, czyli po prostu tak, wziąć swoją partnerkę, partnera, żonę, dzieci, kota, psa, nie wiadomo co tam kogo macie, czy lalkę nawet i wziąć, jak nic nie macie. I po prostu, co lubimy też robić, włączyć sobie jakieś stare baśnie, pooglądać. Po prostu wyłączyć się do zera, popatrzeć na to, jak to kiedyś było po prostu filmowane. Tam jest całkiem inna atmosfera jeszcze w tych filmach, które były kiedyś. To nie jest już to, co teraz, dzisiaj jest to nowoczesne. Tam czuć jeszcze to tak zwane życie, chociaż niektórzy by to powiedzieli the flow, flow, to płynie wszystko tak. Ten przepływ taki po prostu w tym czuć.
Go with the flow.
Dokładnie o to mi chodziło. Także moi drodzy, czym dla was są święta?
Czym są dla was święta? Proszę, kiedy wy macie czas jeszcze, piszcie to w komentarzu, bo wiemy doskonale, nie każda osoba ma czas napisać komentarz, bo wszystko musiał będę robił szybko, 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 szybko.
A właśnie. Ten czas świąt nie ma takiego czegoś, że, nie, że powiemy nie mamy czasu, ponieważ czas możemy sobie wziąć sami, żeby coś zrobić. Żeby usiąść teraz z rodziną i zrobić po prostu przyjemną atmosferę. Także nie ma w tym momencie czegoś takiego, ja nie mam czasu. Ponieważ czas sami sobie bierzemy i robimy.
Dla mnie y, święta, ten okres tutaj, to jest uspokój, jest matka natura, bo to ja widzę. Jest spokojnie na dwór, na nasz ogród. Również ja wiem, przyjdzie większość e, światła każdy dzień, bo dwudziestego pierwszego grudnia było krótszy, krótszy dzień i największa ciemność. I ten czas na największą ciemność, wszystko to jest z tyłu, mój plec. To mnie interesuje, co się stało.
Tak jest. Szczodre gody.
Dla mnie teraz jest, przyjdzie więcej słońca, więcej słońca. To znaczy, e, ja robię teraz, ja szukam na mój głowa, na takie plany, na ogród. Kiedy mam czas, ja jestem na dwór na ogród. I kiedy jest lato, ja startuję, preparuję nasz ogród na ten zimny czas. To znaczy, cały czas jestem sześć miesięcy przed albo po ten sezon, który jest.
Tak, także spędźmy te święta fajnie, przyjemnie i przede wszystkim razem. Także tyle na dziś. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się, hej.
Do następnego razu. Co wy robicie na nasze informacje, to leży tylko i wyłącznie na wasze ręce. Pa!